Wystawa nosi tytuł Please Somebody Game End Me i składa się z 5 obiektów będących materializacją artefaktów ze zdjęć w internecie. Każda z rzeźb ma swój cyfrowy odpowiednik, a ten z kolei ma swoje źródło w tak zwanym realu.
Kolekcjonuję obrazy, tu na przykład z portali społecznościowych albo screeny z filmików. Selekcjonuję te obrazy, drukuję, tworzę szkice, a później obiekty. Na każdym etapie takiego konwertowania zachodzą jakieś glitche i one wpływają na ten finalny kształt. Tytuł wystawy jest wypowiedzią gracza z prośbą, żeby ktoś zakończył jego rozgrywkę. To też widzę jako taką manifestację niezrozumienia reguł. Pierwowzorem rzeźby Piesek był mem, na który składało się zdjęcie rozmazanego, jakby pędzącego pieska na motorku i podpis Me on my way to make bad decisions. Praca z prętów jest dokładnym przeniesieniem szkicu, który powstał na podstawie zdjęcia. Było to zdjęcie przedstawiające postać wystylizowaną na myszkę Miki, ale osoba ta była przesadnie wychudzona, zgarbiona. Piaskownica powstała na podstawie kolażu fotograficznego. Znalazłam śmieszne zdjęcie mężczyzny, który był zakopany na plaży. Wzięłam fragment tej fotografii, photoshopowałam w piaskownicę podwórkową i tak naprawdę ta praca była źródłem i początkiem do stworzenia całej wystawy. Internet wygląda jak wygląda, bo bardzo dużą część jego stanowią śmieszne obrazki, które są po prostu taką totalnie ludzką, mało produktywną przypadłością i to jest takie przeciwieństwo do tego, jak w ogóle wygląda infrastruktura internetu.